Cześć! Witam Was na kanale Nie-zła historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Panteon polskich bohaterów jest dość szeroki. Spośród nich jednym tchem wymieniamy chociażby najbardziej znanych i cenionych królów, ojców niepodległości, czy też dowódców wojskowych w trakcie drugiej wojny światowej. W ich gronie znajduje się także naczelnik jednego z najbardziej znanych polskich powstań, Tadeusz Kościuszko. W kraju nad Wisłą stał się postacią wręcz mityczną, niemal świętą. Ale czy słusznie? Odpowiedzi na to pytanie postanowił poszukać Sławomir Leśniewski w swojej najnowszej książce zatytułowanej Kościuszko. Rysa na pomniku. Materiał ten realizuję we współpracy z wydawnictwem literackim. A zatem zaczynamy. Akcja tej pozycji rozpoczyna się w roku tysiąc siedemset czterdziestym szóstym na terenie dzisiejszej Białorusi. Tam właśnie na świat przychodzi Andrzej Tadeusz Kościuszko. Jednak na kartach historii tak naprawdę pojawi się dopiero w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym piątym, kiedy staje się słuchaczem szkoły rycerskiej założonej przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Co ciekawe, na listę kadetów zostaje wpisany z przedostatnim wynikiem, co może świadczyć o tym, że stało się to dzięki poleceniu kogoś wpływowego. Niemniej jednak Tadeusz szybko bierze się do nauki i zaczyna wyróżniać się na tle innych uczniów. Przechodzi na przykład specjalistyczny kurs inżynieryjny. Już wtedy wykazuje oznaki tego, że może go czekać znakomita wojskowa kariera. Szwed, bo taki pseudonim w szkole otrzymuje Tadeusz, w roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym po zdaniu egzaminów uzyskuje stopień kapitana. Dzieje się to w bardzo nieprzyjemnym czasie dla Polski. Trwa Konfederacja Barska wymierzona przeciwko królowi Stanisławowi Augustowi Poniatowskiemu i carycy Jekaterinie drugiej. W tych okolicznościach Tadeusz zostaje wysłany na studia do Francji. Czego się tam uczy? W sumie nie wiadomo. Wiele wskazuje na to, że zajmuje się studiowaniem rysunku, ale bynajmniej nie inżynieryjnego, a bardziej plastycznego. Nie przysparza mu to jednak popularności w ojczyźnie. Jego pobyt na zachodzie ma miejsce w trakcie wojny domowej, w której walczą inni adepci szkoły rycerskiej i w czasie, kiedy następuje pierwszy rozbiór Polski. Powróciwszy do kraju, Tadeusz przeżywa uniesienie miłosne. Zakochuje się w Ludwice.
córce wojewody smoleńskiego Józefa Sosnowskiego. By się do niej zbliżyć, zostaje jej guwernerem. Jednak jego oświadczyny zostają odrzucone przez ojca ukochanej, wielkiego magnata, dla którego Kościuszko jest tylko drobnym szlachetką. Według pewnych relacji Tadeusz podejmuje próbę porwania Ludwiki, co szybko kończy się jej odbiciem. Zrozpaczony Kościuszko decyduje się na ponowny wyjazd z kraju. Początkowo udaje się do Saksonii, skąd trafia do Francji, by ostatecznie znaleźć się w Ameryce. To właśnie tam rozpoczyna się jego wielka kariera. Za wielką wodę Tadeusz trafia w bardzo newralgicznym momencie w historii tych terenów. Trwa wojna o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Polski oficer przystępuje do niej po stronie zbuntowanych kolonizatorów. Jego wiedza i umiejętności zostają szybko dostrzeżone. To dzięki jego planowi powstańcy odnoszą zwycięstwo nad Anglikami w starciu o Benning's Heights. Nie bez powodu to właśnie Kościuszce zostaje powierzone zadanie zaprojektowania linii obronnych w zbliżającej się bitwie pod Saratogą na terenie dzisiejszego stanu Pensylwania. Ta staje się punktem zwrotnym i najsłynniejszą batalią wojny o niepodległość Stanów Zjednoczonych. Mimo niekwestionowanych zasług w wyniku redukcji armii Tadeusz wraca do Europy. Tam staje przed największym i najważniejszym zadaniem swojego życia. Sytuacja w Polsce jest nie do pozazdroszczenia, a elity dążą do reformy ustroju Rzeczypospolitej. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym uchwalona zostaje Konstytucja trzeciego maja. Nie wchodzi ona jednak w życie na długo, gdyż rok później dochodzi do rosyjskiej interwencji w wyniku działań Konfederacji Targowickiej. W styczniu roku następnego ma miejsce drugi rozbiór Polski. Przebywający ówcześnie w Dresden Kościuszko opracowuje plan ogólnokrajowego powstania. Przygotowania do niego idą pełną parą. Zryw rozpoczyna się na początku roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego. dwudziestego czwartego marca na rynku głównym w Krakowie Tadeusz Kościuszko ślubuje użyć przyznanej mu władzy dyktatorskiej do obrony granic Rzeczypospolitej. Zaczyna się insurekcja nazwana jego imieniem. W naszej historiografii utrwalony został wizerunek Tadeusza Kościuszki jako nieskalanego bohatera, wręcz herosa, niemal od samego początku przeznaczonego do wielkich i patriotycznych czynów. Właśnie z takim obrazem naczelnika powstania Sławomir Leśniewski w swojej książce niejako walczy. Przedstawia go raczej jako człowieka z krwi i kości, nie odmawiając mu prawa do słabości, mylenia się i popełniania błędów. Niektóre z nich wydają się wręcz absurdalne, a nawet komiczne. Przykładowo, jadąc do Francji z tajnymi dokumentami dotyczącymi planowanego powstania, Zapoznał z ich treścią znanego z Ameryki generała, który wszystkie informacje niemal natychmiast przekazał Prusakom. Sławomir Leśniewski zwraca także uwagę na to, że dowodzenie zrywem narodowo-wyzwoleńczym nazwanym od jego imienia zniekształca obraz Tadeusza Kościuszki jako bohatera. Autor wspomina chociażby o tym, że w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim naczelnik powstania pozostał we Francji, podczas gdy wojsko polskie broniło ojczyzny przed pierwszym rozbiorem. Pomijając wierno poddańczą przysięgę złożoną carowi Pawłowi pierwszemu, w kluczowym momencie ani nie wsparł autorytetem, ani nie stanął na czele wojsk idących w roku tysiąc osiemset dwunastym na Moskwę. Jak widać wtedy, ważniejsza od walki o Polskę okazała się prywatna niechęć i brak zaufania do Napoleona. Tym, co już nieodłącznie kojarzy się z Tadeuszem Kościuszką, jest insurekcja nazwana jego imieniem. Nie ma w tym zatem nic dziwnego, że zajmuje ona znaczną część niniejszej pracy. Sławomir Leśniewski odwalił tutaj kawał dobrej roboty. Zapoznając się z tymi wydarzeniami, czytelnik ma wrażenie rzeczywistego towarzyszenia bohaterom oraz przeżywanie z nimi emocji związanych ze zrywem. Szczególną euforię i radość odbiorca może odczuć w najbardziej doniosłym momencie tej książki, w chwili ślubowania na krakowskim rynku głównym. Kiedy Linowski skończył odczytywać dokument, nadeszła wielka chwila Kościuszki, który, powtarzając jego słowa, wypowiedział formułę przysięgi. Ja, Tadeusz Kościuszko, przysięgam w obliczu Boga całemu narodowi polskiemu, iż powierzonej mi władzy na niczyj prywatny ucisk nie użyję, lecz jedynie jej dla obrony całości granic, odzyskania samowładności narodu i ugruntowania powszechnej wolności używać będę. Tak mi, Panie Boże, dopomóż i niewinna męka Syna Jego. Potem słowa przysięgi gremialnie powtórzyło zgromadzone na placu wojsko. Jako że jednym z moich największych zainteresowań jest historia Stanów Zjednoczonych, z ogromnym zaciekawieniem przeczytałem rozdział poświęcony amerykańskiej wyprawie Tadeusza Kościuszki. Muszę przyznać, że Sławomir Leśniewski z tym tematem poradził sobie naprawdę dobrze. Wojna o niepodległość Stanów Zjednoczonych jest tutaj przedstawiona jako opowieść pełna zwrotów akcji, która w dowolnej chwili może zakończyć się zwycięstwem każdej ze stron. Dla osób mniej zaznajomionych z tym, jak przebiegał ten konflikt, stanowi to skondensowane pokazanie tego, jak trzynaście kolonii wyzwoliło się spod panowania londyńskiej metropolii i jaką rolę w tym wszystkim odegrał Tadeusz Kościuszko, poza naturalnie kultową bitwą pod Saratogą. Ciekawym zabiegiem ze strony Sławomira Leśniewskiego jest zastosowanie narratora wszechwiedzącego.
Podobnie wyglądało to w poprzedniej książce tego autora, czyli w Powstaniu tysiąc osiemset trzydziestym do tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego. Wtedy odnosiłem się do tego negatywnie i nie inaczej jest też tutaj. Narrator wszechwiedzący w przypadku książek historycznych ma sens, ponieważ pozwala zaintrygować czytelnika i dać mu bodziec do dalszego śledzenia fabuły. Jednak tutaj momentami odnosiłem wrażenie, że Sławomir Leśniewski zdradza trochę zbyt wiele z przyszłych losów swojego bohatera. Odbiorca mimo wszystko potrzebuje nadziei na pozytywne rozwiązanie akcji, a informowanie go o zbliżających się porażkach może odebrać mu przyjemność z czytania i zniechęcić do dalszego śledzenia fabuły. Tadeusz Kościuszko zapisał się w historii przede wszystkim jako dowódca wojskowy. W związku z tym w pracy autorstwa Sławomira Leśniewskiego nie mogło zabraknąć scen batalistycznych. Muszę przyznać, że autor poradził sobie z nimi naprawdę sprawnie. Staczane bitwy opisywane są raczej w sposób ogólny, bez większego zagłębiania się w szczegóły. Jakieś detale obecne są natomiast przy okazji tych najważniejszych starć insurekcji kościuszkowskiej, jak Racławice czy Maciejowice. Sposób przedstawienia bitew okazał się na tyle interesujący, że zadowolił nawet mnie, który, co zawsze podkreślam, za scenami batalistycznymi nie przepada. Jako że książka ta stanowi przekrojowy opis życia Tadeusza Kościuszki, nie ma tu za bardzo obsady drugoplanowej. Inne postaci w zasadzie na kartach tej pozycji pojawiają się na chwilę, by odegrać jakąś niewielką rolę, a następnie zniknąć. Wśród nich jest jedna osoba, która u odbiorcy budzi szczególny niesmak. Jest nią ostatni elekcyjny król Polski, Stanisław August Poniatowski. Został on tu przedstawiony przede wszystkim jako tchórz, zdrajca i grabarz państwa, którym władał. Szczególnie widać to w jego zachowaniu w trakcie wojny w obronie Konstytucji trzeciego maja w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim. Otóż uznał on, że ważniejsze od swojego kraju jest dla niego pozostanie królem i zamiast zmotywować swoich żołnierzy do walki, nakazał im jej zaprzestanie jako członek Konfederacji Targowickiej. Na kartach tej pozycji przy okazji wojny w obronie Konstytucji trzeciego maja Sławomir Leśniewski zwraca uwagę na jeszcze jedną ciekawą rzecz. Nawiążę tutaj ponownie do Jarosława Wolskiego, znanego cywilnego analityka do spraw wojskowości oraz autora pracy Spokojnie o wojnie. Zarówno na łamach swojej książki, jak i w wielu nagraniach w internecie podkreśla, że armia rosyjska jest z definicji amoralna, na co ma przyzwolenie dowódców. Zresztą wszyscy pamiętamy, jakich zbrodni rosyjscy żołnierze dopuścili się w Izjumie, Irpieniu czy w Buczy. Jak się czyta pozycję autorstwa Sławomira Leśniewskiego, to trudno jest oprzeć się wrażeniu, że mimo upływu tylu lat u Rosjan Tak naprawdę kompletnie nic się nie zmieniło. Generał moskiewski Kossakowski w Litwie grasował, ogniem i mieczem paląc, rabując i pustosząc przyjaciół konstytucji i swoich osobistych nieprzyjaciół miasta i wsie. Rozwiązłe kozactwo i sołdaty moskiewskie sromocili wszędzie płeć niewieścią, nie przepuszczając nawet szlacheckim damom w domach gwałconym albo dla nasycenia lub lubieżnych chuci z sobą za obozem włóczonym. Wzajemnie wojska polskie, choć nie ogniem, niszczyły jak tylko mogły, nim do nich Moskwa nadciągnęła, dobra zdrajców. W powszechności zaś cały kraj, tam gdzie toczyła się wojna, od Moskwy i swoich doszczętu został spustoszony tak, że tylko zostało niebo i ziemia. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że Tadeusz Kościuszko na trwale zapisał się w historii Polski. Już na zawsze zostanie zapamiętany jako naczelnik powstania nazwanego swoim imieniem. Jednak jego wizerunek nie jest wolny od skaz. Pozycja ta stanowi nie tylko ciekawą opowieść pełną wzlotów i upadków. Sławomir Leśniewski przede wszystkim przedstawia swojego bohatera jako człowieka takiego samego jak każdy z nas, czyli mającego zarówno swoje wielkie chwile, jak i popełniającego naprawdę głupie błędy. Książka ta z pewnością pomaga w wyrobieniu sobie zdania na jego temat. A na pytanie, czy rzeczywiście Tadeusz Kościuszko godzien jest tych wszystkich stawianych mu pomników i ulic nazywanych jego imieniem, po tej lekturze każdy może odpowiedzieć sobie sam. Drodzy widzowie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu tego nagrania, to chciałbym wam przekazać, że mam dla was niespodziankę, a mianowicie ogłaszam konkurs. W tym konkursie do wygrania są dwa egzemplarze tej oto książki Krzyżacy Czarno-Biała Legenda autorstwa Sławomira Leśniewskiego, czyli tego samego twórcy, który, który napisał książkę o Kościuszce. W obu tych egzemplarzach znajduje się autograf autora. Żeby wziąć udział w konkursie, trzeba spełnić trzy warunki. Po pierwsze, trzeba być subskrybentem kanału. Po drugie, trzeba napisać coś w komentarzu, najlepiej coś miłego, ale jak napiszecie, że jestem głupi, brzydki, gruby, to to też przejdzie. Oraz warunek trzeci, trzeba odpowiedzieć na pytanie konkursowe, które brzmi: którą z książek autorstwa Sławomira Leśniewskiego, dotychczas nieomawianych na kanale Nie-zła historia, Najbardziej polecasz mi do przeczytania i dlaczego? Spośród autorów najciekawszych uzasadnień dwaj otrzymają właśnie tę oto książkę, Krzyżacy Czarno-Biała Legenda, i ją recenzowałem jakoś przed rokiem. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, to link do tej recenzji znajdzie się w, poniżej w opisie. Na odpowiedzi czekam przez trzy tygodnie do emisji, do stałej pory emisji materiałów. Jeżeli wtedy będzie nagranie, to ok, jeżeli nie, to nie. Deadline'em jest poniedziałek za trzy tygodnie, godzina siedemnasta trzydzieści pięć. Odpowiedzi wysyłajcie na adres e-mail, który znajduje się poniżej. Także to tyle ode mnie na dziś. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia pod tym filmem pozytywnej oceny oraz napisania komentarza. Zachęcam także do kliknięcia przycisku subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Ja czytając te książki, przygotowując dla Was te filmy, ciągle się czegoś uczę, dzięki czemu stale się rozwijam. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!